Siemanko, z tej strony wujek Jarek. Zaczynamy odcinek o Allegro VIP. Zapiszmy sobie od razu VIP. Pewnie większość z Was, którzy sprzedają na Allegro lub sprzedawali, kojarzą coś takiego jak program partnerski Allegro VIP. Czym jest program Allegro Partnerski VIP? Po prostu VIP-em. Nie da się tego inaczej ująć. Mamy pewne benefity, które nie są małe i również nie są tanie. Z pewnością Wasze pytanie będzie takie, czy Allegro VIP daje mniejszą prowizję, jeżeli chodzi o sprzedaż. Odpowiadam tak. Natomiast nie mogę odpowiedzieć ile ze względu na to, że blokują mnie tematy prawne. Po prostu wszystko jest uzależnione od tego, w jakich kategoriach głównie sprzedajemy. Jest to uzależnione od tego, co Allegro zaproponuje nam. Jest to uzależnione od tego, na jakich obrotach jesteście. Natomiast kolejne pytanie, jakie możecie zadać, w jaki sposób uzyskać Allegro VIP? No i tutaj pojawiają się nam duże schody. Tych tematów jest kilka i one wszystkie ze sobą współgrają, natomiast najtrudniejszy temat to będzie tak zwany obrót. Allegro nie podaje wprost, jaki obrót, do jakiej kategorii, czy na jaki dni sprzedaży, na kwartał, na miesiąc. Nie, nie podaje czegoś takiego. Wygląda to w taki sposób. Macie konto Allegro przez jeden rok. I załóżmy, że macie sprzedaż intensywną i ta sprzedaż jest narastająca. Od stycznia do grudnia sprzedaż u Was wygląda po prostu w taki sposób. Cały czas leci w górę. I teraz kolejny temat to jest obrót. Jeżeli chodzi o obrót, zależne od kategorii. Może to być milion na miesiąc, może to być 5 milionów na miesiąc, może to być pół miliona na miesiąc. Jednakże z pewnością nie będą to obroty na zasadzie takiej, że przez cały rok zrobiliście 2 miliony obrotu i otrzymujecie VIP-a. Nie, na pewno tak to nie będzie. To jest moja ocena subiektywna w tym momencie, jeżeli rozmawiamy o VIP-ie. W naszym przypadku wyglądało to w taki sposób, że myśmy otrzymali VIP-a w takim momencie, kiedy zadecydowaliśmy w firmie tutaj, że próbujemy odchodzić od Allegro, ale bardzo z dużym impetem. Przypadek? Nie sądzę. Z tego co wiem, to Allegro VIP, jeżeli chodzi o partnerów Allegro VIP, naprawdę na całym Allegro to jest bardzo, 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 bardzo mały ułamek procenta. Bardzo znikomy ułamek procenta. Nawet jak możecie popatrzeć na swoich znajomych, którzy sprzedają na Allegro, ale już pracują na większych obrotach, to popytajcie się, czy mają na przykład program partnerski Allegro VIP. Przypuszczalnie większość nie posiada. Jest go bardzo trudno uzyskać. I teraz tak, kolejny temat, jeżeli chodzi o to, aby uzyskać ten Allegro VIP, to poza tym, że musicie przez pełny rok sprzedawać i ta sprzedaż musi być tendencja wzrostowa i do tego musicie mieć wysokie obroty, to musicie trzymać tych wszystkich restrykcji, które narzuca nam Allegro, czyli błyskawiczne załatwianie reklamacji, gwarancji, zwrotów, kontakt z klientem perfekt.
Nie posiadać żadnych zadłużeń, nie posiadać żadnych problemów związanych z Allegro. Musicie się trzymać, jeżeli chodzi o regulamin Allegro. Nie mogą być na Was jakieś skargi znaczące. Zawsze znajdziemy jakiegoś klienta, co się będzie skarżył. No siłą rzeczy no nie jesteśmy w stanie tego uniknąć. Brania udziału w różnych tych akcjach od Allegro, typu strefa okazji, Allegro Days i tym podobne, no to wszystko, co tworzy Allegro. No po prostu musicie być, jakby to określić, wzorowi. I z tego, co jeszcze pamiętam, to tam jest coś takiego, że jeżeli mamy polecenia, mam tu na myśli negatywy i pozytywy, to chyba musicie utrzymać przez cały rok te 99%. Nie może Wam w skali roku nawet spaść poniżej 99% poleceń, z tego co ja pamiętam. Jak wpiszecie sobie w Allegro, przepraszam, jak wpiszecie sobie w Google Allegro VIP, to pewnie znajdziecie tak zwany regulamin Allegro VIP, tylko to jest taki regulamin, jakby to określić, wstępny. Tam nie będziecie mieli podanych dokładnych danych, bo te dane są przyznawane już bezpośrednio na konto Allegro i tych danych Wam dokładnie podać nie mogę. Trzymają je względy prawne. Załóżmy, że otrzymaliście ten pakiet VIP. Jest pakiecik VIP, cieszymy się, minął rok, otrzymaliśmy go. Co otrzymujemy w zamian? Pierwsze, co otrzymujecie, znaczy to wszystko naraz otrzymujecie, ale pierwsze, co nam się wrzuciło na oczy, to jest to, że macie przypisanego opiekuna handlowego. Co nie mówię, że już wcześniej mieliśmy przypisanego opiekuna handlowego. Czy pomaga? Uważam, że tak, pomaga. Jak mamy jakikolwiek problem, szybki telefon, załatwiamy sprawę, temat zamknięty. Kolejny temat to jest taki, że otrzymujecie różne wyróżnienia, różne akcje bonusowe, typu, że mniejsza zniżka na strefach okazji, no jest tego naprawdę sporo, bardzo, bardzo dużo. Praktycznie większość rzeczy, jakie Allegro tworzy, do wszystkiego otrzymujecie dostęp i tam zawsze jakiś pakiecik dobry znajdziecie. I najbardziej wszystkich, co Was będzie interesować, prowizja. Czy prowizja jest niższa? Odpowiedź brzmi tak. Prowizja jest niższa, gdy mamy pakiet Allegro VIP. O ile jest niższa? To już zależy. Nie mogę podać dokładnych danych, mogę tylko powiedzieć, czy jest naprawdę niższa i tak, jest niższa. Jak płacimy średnio, załóżmy rachunek Allegro miesięcznie, nie wiem, 200 tysięcy, to nawet jakbyście dostali takie 5 czy 10% od Allegro, no to to i tak już robi pieniądz. Natomiast ile jest niższa? Naprawdę, choćbym chciał, a chcę, nie mogę tego powiedzieć. Tylko pytanie tu jest inne. Czy ta prowizja niższa zawsze się nam należy? No nie. Należy się wtedy, kiedy mamy pakiet VIP i poza tym, że mamy ten pakiet VIP, spełnimy od Allegro minimum dwa oczekiwania, chyba na 4 oczekiwania są, natomiast jak spełnimy dwa, to wtedy mamy pierwszy próg prowizji, niższej tej prowizji.
Pierwszy próg to jest taki, że musimy otrzymać tendencję wzrostową z poprzedniego roku, czyli załóżmy, że dzisiaj mamy kwiecień i mamy tego VIP-a i załóżmy, że w kwietniu zrobiliśmy te na przykład, dajmy te 500 tysięcy rok temu, zrobiliśmy w kwietniu 500 tysięcy, to w tym roku, mając pakiet VIP i chcąc uzyskać tą prowizję, to musimy zrobić, załóżmy przykładowo 550k. Czyli, nie wiem, te 50 tysięcy. Jeżeli chodzi o te 50 tysięcy, to jest tylko przykład. Nie pamiętam dokładnie, jaka jest tendencja wzrostowa, o ile procent ma być wyższa, ale po prostu pamiętam, że musi być wyższa. I jak to w korporacjach wygląda? W poprzednim filmiku Wam to tłumaczyłem. Mamy wyniki, wyniki, wyniki. I ten identyczny przykład jest tutaj. Wyniki, wyniki, wyniki. Poza tym, że musimy spełnić te wymagania, czyli między innymi ten obrót, to musimy spełnić dodatkowe wymagania, czyli błyskawiczne wysyłki. Po prostu cały czas musimy to utrzymywać. Jeżeli spełnimy te wymagania, no to wtedy przysługuje nam właśnie ta prowizja. Jeżeli chodzi o tą prowizję, to VIP wypłacany jest w dwóch formach. Pierwsza forma to jest prowizja, a druga forma, w dwóch formach, które mamy do wyboru. I pierwsza to jest, możemy sobie wybrać prowizję lub wybrać wyróżnienia. Z tego, co się ja orientuję, to zawsze, najczęściej firmy wybierają prowizję. Myśmy również kiedyś wybrali prowizję. Jednakże jak zobaczyłem, jakie to jest ciśnienie od strony Allegro, jeżeli chodzi o ten obrót, to sobie zdałem sprawę, że no, bywają lepsze czasy i bywają gorsze czasy w sprzedaży. Wiadomo, firma rośnie, mamy większą dywersyfikację tych produktów, jest więcej, pojawia się też konkurencja i ciężko jest, aby ta tendencja wzrostowa była miesiąc w miesiąc. Po prostu ciężko jest to uzyskać. Jak się skupimy, uzyskamy. Tylko pytanie, czy marża zostanie zachowana na odpowiednim poziomie. Bo teraz tak. Wiele firm, z którymi my współpracujemy i te firmy niektóre miały ten pakiet VIP, robiły to w taki sposób, aby utrzymać pakiet VIP, to schodzili z marży, czyli dawali produkty po prostu taniej. No to gdzie jest logika teraz? Nie? Gdzie jest logika? Ale na początku tego nie widać, bo się cieszymy, że mamy VIP-a, że nam to pomoże, będzie większa sprzedaż, że Allegro nam również pomoże. Czy nam Allegro pomaga? Pytanie delikatnie względne. Pomagać? Pomaga. W jaki sposób? I ciężko to teraz określić. To, że nam daje różne formy promowania, daje nam sporo wyróżnień, bo dużo wyróżnień otrzymujemy, tego naprawdę jest dużo, no to w momencie, kiedy my je uruchamiamy, no to płacimy znowu większą prowizję, więc te koszty rosną. No i to jest takie trochę koło, tak zwana gotująca się żaba. Ogólnie moim zdaniem, jeżeli chodzi o cały ten pakiet VIP, Naprawdę nie wiem, czy jest to opłacalne. Jak będziemy liczyć wszystko skrupulatnie, 1 do 1 i naprawdę to próbować jak najmocniej cisnąć, to i tak w którymś momencie nam gdzieś tu wyskoczy, że ta tendencja nie będzie wzrostowa. Po prostu gdzieś się coś nam po prostu wyhaczy. Kombinujemy strefy okazji, adsy, reklamy, no co tylko popadnie. Mamy produkty świetne, ale niestety nie zawsze jesteśmy w stanie wpłynąć bardzo dobrze na sprzedaż. I tak, pomimo tego, że mamy VIP-a, jesteśmy uzależnieni to bardzo mocno. I mam naprawdę też troszkę firm, takich dużych firm, które po prostu z tego VIP-a nie korzystają. Otrzymali zaproszenie, zgodzili się, zobaczyli, jak to wygląda i jedni zrezygnowali, jedni zostali. Czym innym by było, gdyby ten VIP był takim prawdziwym VIP-em, naprawdę prawdziwym VIP-em. Jednakże w mojej subiektywnej opinii, jak to Allegro kocha odpowiadać nam na nasze negatywy, że opinia jest subiektywna, ten VIP nie pomaga. Nam osobiście po prostu to nie pomogło. Innym firmom, co rozmawiałem, w większości też nie pomogło. A te firmy, które mają VIP-a i na tym VIP-ie pracują, to na chwilę obecną ciężko są w stanie mi oszacować, jak to u nich dokładnie wygląda, ponieważ mają taką pompę. Jednakże zwracając uwagę na to, w jaki sposób współpracują, znaczy współpracują, w jaki sposób sprzedają na Allegro, no to przypuszczalnie obstawiam, że ta marża im po prostu schodzi w dół. Opinię na temat Allegro VIP musicie sobie sami stworzyć. Ja swoją podałem. Może coś się w przyszłości zmieni, jeżeli chodzi o ten Allegro VIP. Bo siłą rzeczy VIP to VIP, no rozumiem po prostu i również tak większość z nas powinna rozumieć. Skoro mamy VIP-a, to naprawdę powinno to się bardzo dobrze spinać i gdyby to się pięknie spinało, to firmy by jeszcze mocniej były, jeszcze większe obroty by robiły, jeszcze większe wyniki by robiły i cisnęliby, no co popadnie, jak popadnie, tak by po prostu pchali ten wózek. Ale no nie do końca tak to wygląda. I ja wiem, że osoby, które nas oglądają, większość osób, myślę, że z 99, tam jak ileś procent osób tego VIP-a nie ma i przypuszczalnie nie będzie miało. A jeżeli macie, to i gratuluję, i nie gratuluję. Kolejny temat. Dropshipping i Allegro. Jak ja widzę wszystkich tych, znaczy wszystkich, większość dropshippingowców, ładujecie oferty, bierzecie system, masowo wrzucacie oferty, odpalacie adsy, piszecie do nas maile, po prostu nie wiem, w jaki sposób Wam to wytłumaczyć, ale postaram się to wytłumaczyć takim młotkiem. Jak macie dropshipping i pchacie reklamy na Allegro, mówię teraz na Allegro, to jest to moim zdaniem praktyczne wyrzucenie pieniędzy w błoto. Dlaczego? Załóżmy, że wrzucacie 5000 aukcji. A może sobie to tutaj usuńmy.
Załóżmy, że wrzucacie te 5000 aukcji, czy 10 tysięcy, czy 1000, 50 tysięcy. Oto też tu sobie zapiszemy 10K, żeby ten temat zaraz poruszyć. Załóżmy, że wrzucacie, nie wiem, 1000 aukcji. Odpalacie adsy. Nie mając zielonego pojęcia o niczym, odpalacie. Bo gdzieś tam na jakimś kursie żeście usłyszeli, że idziemy na tak zwaną masówkę. No 1000 to nie masówka i 10 tysięcy to też jeszcze nie masówka, ale do tego dojdziemy za chwilę. I odpalacie ADS-y na to. Teraz tak. Załóżmy, że bierzecie taki dropshipping z naszej hurtowni, gdzie mamy, u nas jest bardzo wielki hurt, czyli po prostu no, codziennie znikają nam pozycje do zera, do zera. Raz jednego dnia to jest 1%, innego dnia to jest 5%. Mówię teraz o takich pompach typu właśnie Dzień Dziecka czy pod święta, jak towarują się firmy masowo u nas. Teraz wy odpalacie ADS-y na to i załóżmy, że przy takiej skali 1000 ofert, zależy też, ale przyjmijmy, że są to zabawki, to gdzieś w granicach około 150 do 200 zł Wam by to zabrało, jeżeli pracujecie na takim CPC 0,32, 0,35. Mniej więcej tyle by Was kosztowała ta reklama dziennie. Wystawiacie aukcję, reklama, 1000 ofert, ogień. Praktycznie z 99,5%, nie chcę mówić 100%, ale 99,5% macie przepalony budżet. Przepalony. Po pierwsze, dlatego, że w żaden sposób żeście się nie przygotowali. Kompletnie przypuszczam, że nie kumacie tematu dropshippingowego, tylko przesłuchaliście w kursie, ktoś wam powiedział, róbcie masówkę, włączcie ADS, jak się coś wam będzie sprzedawało, weźcie na stan i tym podobne i grzejcie, tak. Uważam, że to działa i nie działa, ale z mojego punktu doświadczenia, czyli ponownie tutaj mogę podać ten temat z subiektywnej opinii, to nie działa. Patrząc nawet na naszych klientów, jak to wygląda, ustawia sobie marżę i tym podobne i leci. I teraz tak, jak wy używacie ADS-ów w taki sposób, to po pierwsze, wy reklamujecie kogoś, czyli inną konkurencję, bo się w żaden sposób nie przygotowaliście. Po drugie, przepalacie te pieniądze ze względu na to, że nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu logicznie mi to do końca nie siada. Nie tak się to robi. Wybieracie sobie tam jedną kategorię, dwie kategorie, 20 produktów, 10, 30 produktów, po prostu dopracujcie je sobie, inne miniaturki, ceny sobie jakieś ustawcie, możecie produktyzację ominąć, ustawcie sobie tak, żeby nie było widoczny baner z tymi reklamami, co też tam w poprzednich filmikach mówiliśmy. I dopiero wtedy próbujcie się bawić adsami. Ale idąc w taki sposób, że wystawiam 1000 aukcji, adsy i lecę, to są pieniądze w błoto. I teraz tak, pewnie niektórzy z Was mają taki temat, że mają pakiet powitalny i wy lecicie ceną, bo to jest standard, absolutny standard. I lecicie ceną i macie na początku sprzedaż i przez te 3 miesiące macie tak zwany ten pakiet Powitalny. I przez 3 miesiące grzejecie na tych niskich cenach i zarabiacie tam śmieszny pieniądz, bo nie płacicie prowizji. Ale myślcie do przodu, a co po tych 3 miesiącach? Zamykacie firmę albo próbujecie na kogoś innego otworzyć, żeby pakiet powitalny mieć i tym podobne? No chcecie, to tak róbcie, ale nie, nie tędy droga, to tak nie działa, to tak nie funkcjonuje. W taki sposób to się handlu nigdy nie nauczycie. Po prostu moim zdaniem nie róbcie tego w taki sposób, tego się tak nie robi. Skupcie się na mniejszych pozycjach, nie wiem, 5 produktów, 10, 20 produktów. Przygotujcie je sobie i wtedy sobie sprawdzajcie to przez dropshipping. Coś Wam spasuje, pyk na magazyn, telefon, cena hurtowa, bierzemy jakąś tam ilość i na magazyn i sobie to sprzedajemy i tak powolutku, powolutku, aż to urośnie. Łapiemy znowu kolejny temat dropshippingowy. Masa sprzedawców, 10 tysięcy aukcji, 100 tysięcy aukcji. I teraz tak, nie jednego z Was dziwi to pewnie, znaczy z większości, bo obstawiam, że większość z Was dziwi to, że macie tak duże ilości aukcji, a nie macie kompletnie sprzedaży. Ja nie mówię, nie mam tu na myśli, że macie 5 paczek na dzień, 3 paczki na dzień, czy 10 paczek na dzień. Nie macie po prostu tej sprzedaży ze względu na to, że pomyślcie teraz tak logicznie. Idziemy masową i takich jak wy, mam tu na myśli dropshippingowców, jest tysiące, dziesiątki tysięcy. I teraz, czy Allegro jest to na rękę, że sprzedajecie taniej, przebijacie się cenami? I tak i nie. W momencie, kiedy sprzedajecie tanio produkt na Allegro, to Allegro mniej zarobi. Na Allegro jest prowizja procentowa. I sprzedając taniej na Allegro, zaczynacie mniej, wy mniej zarobicie, a i Allegro również mniej zarobi. Więc czy na Allegro jest to na rękę? Weźmy teraz sobie taki temat jak Allegro, jeżeli chodzi o rozpoznawalność marki. Czy w Polsce ktoś na chwilę obecną Allegro przebija? Nie, nie przebija, ze względu na to, że jak mamy kogokolwiek, załóżmy Kowalskiego, to on cokolwiek by nie pomyślał, że chce kupić sobie głośniki, chce sobie kupić klawiaturę, myszkę, tablicę, markery. Gdzie je kupuje? Na Allegro. I już Allegro ma taką potęgę, jeżeli chodzi o rynek polski, a sami wiecie, że nie jedni próbowali startować do Allegro, no i no niestety no nie udało się. Niestety czy stety, to już jest opinia subiektywna. To czy Allegro będzie to na rękę, że próbujecie sprzedawać tanio, skoro mają cały rynek? Jak sprzedajecie tanio, oni mniej zarabiają, a skoro oni mniej zarobią, to czy oni chętniej będą chcieli Was reklamować? Pomyślcie, tak logicznie, bo Jak mi odpowiecie na to, że przecież te same produkty, większość tych samych produktów inni sprzedają w dużej cenie i po prostu dużą ilość. Może kiedyś ta masówka się sprawdzała, jak to nie było tak popularne. Natomiast jak w tym momencie ta masówki i tych kursów jest tak dużo na rynku i no, to jest tak rozpowszechniona informacja, że zastanówcie się po prostu, czy to jest logiczne. W handlu wiele rzeczy jest ogólnie nielogicznych, ale jeżeli chodzi o pieniądze, to tutaj myślę, że logika się bardzo dobrze sprawdza. Uważam, że to już po prostu powinno iść w piach, tak zwana masówka i tym podobne. Po prostu skupienie się na mniejszej ilości produktach, wybranie, przypilnowanie, przygotowanie tego odpowiednio, poświęcenie przede wszystkim czasu, czyli jak ja to nazywam, od rana do rana trzeba co zapier... Tego się trzeba trzymać. I teraz tak. Lecicie, macie pakiet powitalny, lecicie 1000 aukcji, 10 tysięcy aukcji, 100 tysięcy aukcji, mija 3 miesiące, kaplica, nie macie sprzedaży. Co w tym przypadku? No w tym przypadku to już jesteście delikatnie mówiąc w dupie. O tym się myśli od samego początku. Jak nie chcecie brać na stan i tylko dropshipping, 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 bo jesteście nieufni, bo nie chcecie, bo się boicie, bo nie macie pieniędzy, no cokolwiek nie, to od samego początku budujcie sobie na takim dropshippingu ofertę, ale w kategoriach. To jest o wiele lepszy temat i o wiele lepiej się to sprawdza. Sporo osób, które teraz oglądają, jak wy kupujecie u nas w hurcie. I to zwróćcie uwagę, że my często robimy tak, że my Wam robimy, jak pierwszy raz wchodzicie w Allegro i sprzedajecie i macie pakiet powitalny, to czy ja, czy inne osoby u nas, jak z Wami rozmawiają i tworzą oferty, to my bardzo często Wam mówimy na przykład, masz tutaj w ofercie samograja, trzymaj na przykład coś, co będziesz pompował, co będziesz dużo sprzedawał. Trzymaj na przykład taką kategorię, że włapiemy Wam jakąś jedną kategorię i tam Wam rzucimy specjalnie troszkę więcej ofert, żebyście w tą kategorię umieli wejść. I teraz pomyślcie, czy to nie jest lepszy temat. Pamiętajcie, mniejszą łyżką, ale się najecie. Ta łyżka z biegiem czasu będzie po prostu większa, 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 aż później będziecie mieli po prostu ciężko trzymać w dłoni. I jeżeli chodzi o ten dropshipping, nie spieprzcie sobie tego pakietu powitalnego. Ja znam setki przypadków, jak więcej niż setki, naprawdę bardzo dużo przypadków znam, gdzie po prostu próbują robić firma, żona na męża, z żony na męża i kombinację córka, no kombinacja alpejska taka, że hej. Ja Was rozumiem, bo 30 tysięcy piechotą nie chodzi. No jest to spory pieniądz siłą rzeczy. I jak tak zrobimy kilka razy, no to po prostu będzie, no pojawi się trochę tych pieniędzy. Tylko czy to jest przyszłościowe? No niestety to nie jest przyszłościowe i to też nie do końca jest mądre od strony handlowej. Jak już robić coś, to róbcie to po prostu z wielkim jajem. Niech to będzie dobry impet, Niech to się sprawdza. Jak nie wiecie, to się pytajcie osób bardziej doświadczonych. Macie kogoś, to Wam doradzą. Macie jakichś znajomych, co prowadzą hurtownię, sprzedają mocno na Allegro, to też Wam powinni doradzić, jak to mniej więcej wygląda. Ale pchanie się na masówkę, uważam, to już dawno jest temat spalony. A, konferencja. Przygotowujemy się do konferencji. Konferencja będzie albo w Łodzi, albo w Warszawie. Wypuścimy na YouTubie ankietę. Podamy te dwie lokalizacje i po prostu tam, gdzie będzie więcej osób chętnych, to w tym miejscu zorganizujemy konferencję. Całą resztę szczegółów podamy w innym filmie, bo jeszcze jesteśmy w trakcie przygotowań, natomiast już wiem, że będziemy ją chcieli zrobić w połowie czerwca, czyli po Dniu Dziecka, tak żeby już po prostu osoby, które z nami siedzą, które z nami współpracują, wiedziały już, z czym to się mniej więcej je i można będzie sobie porównać mniej więcej, co będzie się działo w takiej, no jakby to mówiąc, listopad, grudzień, czyli tam, gdzie jest największy hardcore. Osoby zainteresowane konferencją śmiało mogą do nas pisać, dzwonić, już Was się tam bardzo wielu zgłosiło. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Konferencja na pewno będzie płatna i będą tam dwa pakiety, czyli dwa bilety na konferencję. Dlaczego nie robimy jej darmowej? Dlatego, że po prostu po pierwsze nie pomieścimy ludzi, po drugie nie chcę, żeby była darmowa. No nie chodzi o to, że ja chcę na tym zarobić, że my chcemy na tym zarobić. To akurat my zarabiamy w inny sposób, tylko po prostu niestety hotel kosztuje, noclegi kosztują, jedzenie kosztuje, wszystko dzisiaj kosztuje, więc chciałbym, żeby po prostu konferencja pokryła koszty tej całej organizacji imprezy. Natomiast całą resztę informacji będę opowiadał w innym filmie. I co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Ave!